Już dwudziestego szóstego listopada będzie można bezpłatnie poradzić się notariusza. Dzień Otwarty Notariatu jest akcją edukacyjno-informacyjną organizowaną od dwa tysiące dziesiątego roku. Hasło tegorocznej edycji to Porozmawiaj z notariuszem, jak ochronić majątek rodziny i firmy w czasie kryzysu.
dwudziestego szóstego listopada bieżącego roku, w następną sobotę, będzie odbywała się już trzynasta edycja samorządowej akcji Dzień Otwarty Notariatu. Akcja ta ma na celu przede wszystkim edukowanie społeczeństwa, informowanie o skutkach prawnych dokonywanych czynności, a także wskazywanie na bezpieczne rozporządzanie majątkiem dorobkowym, majątkiem rodziny, majątkiem firmy.
Spotkania odbywały się w całej Polsce, teraz nie trzeba nawet wychodzić z domu. Pod specjalnym numerem telefonu dowiemy się wszystkiego.
Od dwóch lat z uwagi na, na sytuację epidemiczną odbywało się już to tylko w formie informacji telefonicznych, a także streamingowych w mediach społecznościowych. Tegoroczna akcja będzie również tylko akcją telefoniczną, ponieważ nie było wiadomo jeszcze kilka miesięcy temu, jak będzie się przedstawiało bezpieczeństwo podczas spotkań bezpośrednich.
Akcja odbędzie się w sobotę dwudziestego szóstego listopada w godzinach od dziesiątej do szesnastej. Dyżurować będzie ponad pięćdziesięciu notariuszy z Dolnego Śląska. Wystarczy zadzwonić pod numer telefonu siedem jeden siedem trzy osiem dwanaście zero jeden. O co najczęściej pytają osoby zainteresowane?
Tradycyjnie już najwięcej informacji jest pozyskiwanych w sprawach szerokiego rozumienia dziedziczenia. I tu, proszę Państwa, ważna wiadomość. Już od kilkunastu lat poświadczyć dziedziczenie można notarialnie, nie ma potrzeby w tych sprawach udawać się do sądu. Także notarialnie można złożyć oświadczenie o odrzucenie niechcianego spadku, można zawrzeć ugodę w zakresie podziału majątku spadkowego, czy w sprawach rodzinnych można zawrzeć notarialną umowę o podział majątku czy małżonków, czy byłych małżonków. Nie ma potrzeby w tych sprawach udawać się do sądu.